Cześć, z tej strony MrSkynert i witam w kolejnej grze z pasji. Tym razem Star Wars The, The Old Republic autorstwa BioWare, a jak wiemy, BioWare robi świetne R P G i mówiąc szczerze, tym razem też zrobił kawałek dobrej gry. Mamy osiem klas postaci, każda z nich ma swoją własną fabułę. Czy na miarę Mass Effecta? Może nie koniecznie, ale równie ciekawą. Mm. Mamy naprawdę spory świat do dyspozycji. Na dziesiątym, no powiedzmy siedemnastym poziomie dostajemy swój własny statek. Każda klasa ma oczywiście inny. Ten, to wiadomo, przypomina Sokoła Millennium, ale to oczywiście starszy, dużo starszy typ okrętu. Akcja The Old Republic dzieje się na chyba trzy tysiące lat przed wydarzeniami z bitwy o Yavin, więc no, całkiem sporo. Mhm. Pewnie mnie, znaczy macie prawo mnie poprawić, gdyż ja świata Gwiezdnych Wojen tak dobrze nie znam. Jestem fanem Star Warsów, ale no nie aż tak wielkim fanem, by ogarniać konkretnie daty i, i wydarzenia, jakie miały tu miejsce. Wiem tyle, że była jakaś wojna z Sithami, ta wojna się zakończyła i teraz panuje coś w rodzaju niestałego.
Welcome to Taris. I'm Governor Saresh. On behalf of the Galactic Republic, I want to thank you for joining us in this historic project. For your safety, please do not travel beyond the military-secured safe zone outside the settlement. This world and our work here will shine as a beacon of hope to all of the Republic. But first, we have many obstacles to overcome.
Aha.
Together, we stand taller than any obstacle.
Ojej, co tu się...
Let's get to work.
A no to planeta jest sparzona.
Together.
Poprzez... Po prostu ją zbombardowano. Ciekawe. Tu już widzę jakieś questy, ale na razie nie chcę stąd wyjść. Mhm. Niestety wadą tej gry jest to, że bardzo zachęca nas do kupna konta premium i mówiąc szczerze, warto.
Uh, smell that, Captain?
Jeśli chcemy
Taris is like a gundark like dirty old socks.
w pełni... Mm,
Doesn't look much better either.
hmm, przepraszam. Jeśli chcemy w pełni poczuć grę, musimy niestety dokonać zakupu. Czegoś nie mogę. Okej. Mhm. A sam abonament chyba nie jest drogi, teraz jest, była jakaś promocja na Originie nawet. Ja powiem szczerze, że nie gram na premium. W żadnym M M O chyba nie wydałem nigdzie prawdziwych pieniędzy. <laughs> Zawsze mi było jakoś szkoda. Mhm. Może dlatego, że żadna z tych gier nigdy mnie nie, nie wciągnęła.
My looks get the job. My skills get the pay. Don't be a stranger.
Nie wiem, czemu poszedłem do nauczyciela skills, umiejętności, skoro żadnej nie mam obecnie dostępnej. Mhm. Hmm. Co ciekawe, jak mamy jakieś, robimy misję, to niektóre lokacje są niedostępne dla innych, czy też dla określonych klas postaci. To jest właśnie duży nacisk na e, fabułę i wykonywanie misji samemu, bądź e, ze znajomymi, ale
Largo, you're leaking oil again. You want to set this whole warehouse on fire?
dobre jest e, mm, no,
I'm looking for Bear.
pominę to.
That's me.
Mhm.
Let's get one thing looked like easy credits.
To jest M M O, ale świetnie się gra samemu.
Turns out Taris is anything but easy. There are lots of interesting ways to die.
Wiem. Nie ma takiej... Mhm, nie ma nacisku na typowe takie ekspienie, e,
As long as you breathe.
Some business. If I don't finish my contract, I don't get paid.
grindowanie i tak dalej.
I'll find that.
Mm, a może jest? Ja nie wiem, nie wiem, czy nie palnąłem czegoś, bo dokładnie nie wiem, co to jest
Not a chance. I only have two. The first job's for
grindowanie.
What exactly am I?
Wybaczcie, nie jestem specjalistą od sambo.
some kind of. I'll start working.
E,
Hello again, Captain.
I didn't know you and Thorn were a...
w M M O,
Don't you
I can inspect this.
mówiąc szczerze, jeśli chodzi o gry sieciowe, jestem raczej niedzielnym graczem.
take Doctor
What kind of man would I be if I left you alone with this guy?
Tu jest nawet serwer nastawiony na fabułę.
A smart man. I can take care of myself. But thanks. Poke around the warehouse.
Niektóre serwery są nastawione bardziej na P V P, inne na P V E i tak dalej.
What did I...
O. Oczywiście dostajemy zwykłe nagrody i jakąś do wyboru. Niestety niektóre są... O, o. Co ciekawe, jeśli mamy premium, możemy sobie wybrać wszystkie nagrody misyjne, nie tylko e, nie tylko jedną. Może trochę nie fair, ale ta gra od zawsze była nastawiona na abonament i to też jest. Cały czas nam mm, oferuje kupno czegoś. Nie nachalnie, ale przypomina o sobie. Dla niektórych może to być upierdliwe, dla niektórych nie. Mm. Z tego co wiem, nawet nie otrzymuje się całego doświadczenia, tylko jakąś część, mając konto.
Mechanized travel is for official business only.
Mm. No co jest?
Reminder, mechanized travel is for official business only.
A, nic nie ma. Mm. Hmm, musimy iść pieszo. Planety też są ładne, muszę przyznać. Co prawda dopiero druga planetka, na jakiej jestem, ale czy właściwie trzecia. Hmm. Właściwie to trzecia. Byłem już na Coruscant. Oczywiście planeta startowa jeszcze była po drodze. No i tutaj. Hmm. Zastanawiam się, co jeszcze mogę powiedzieć o tej grze. W sumie, w sumie chyba powiedziałem już wszystko. A, jeszcze mamy coś takiego jak e, misje kosmiczne. Tyle, że one Przypominają bardziej tunelowe strzelanki. Po prostu statek sam leci, a my... Mhm. A my strzelamy do pojawiających się celów. I takie misje można wykonać trzy na tydzień, chyba że mamy konto premium. Wtedy możemy tych misji wykonać więcej, prawdopodobnie nielimitowaną ilość. Hmm. Ale za to miejsce w ekwipunku można powiększyć za waluty w grze. No i co najważniejsze, żeby cieszyć się fabułą, nie trzeba, e,
Security boys look nervous, but they drew the short straw to land this duty.
nie trzeba płacić, czy wydawać choćby złotówki. Mm. Coś zrobię. Właściwie, hmm, jeśli miałbym ocenić The Old, The Old Republic, powiedziałbym, że jest to single, które wymaga pobrania gry i... Hmm, nie, źle. Szukam odpowiedniego słowa. Może tak. Jest to M M O, ale z świetnym single playerem. O, to będzie najlepiej powiedzieć. Mhm. Czyli nie wymaga od nas jakiejś takiej przymusowej współpracy z innymi graczami. Jeśli chcemy właśnie, to możemy spokojnie samemu robić misję. Chyba niepotrzebnie zaatakowałem tego stwora. No oczywiście. Hmm. Aha. Niektóre stworki są tam właśnie przyjazne, inne nie. Chyba myślę, że pokazałem wam i powiedziałem o grze tyle, ile mogłem, ile Ile powiedziałem, znaczy ile wiem, ile sam pobrałem. Jeśli chcecie sobie ze mną pobrać, tu macie imię mojej postaci, Braber, serwer to jest. E, hmm, już wam powiem, jaki mam sklerozę i nie pamiętam. O, tu macie serwer, Tomb of Freedom N A D. E, no, jeśli chcecie sobie ze mną pobrać, dodawajcie do znajomych. Link do darmowej rejestracji macie w opisie i tyle, moi drodzy. Trzymajcie się. Hejos. A, i aha, jeszcze jedno. Jeśli chcecie więcej odcinków, czy też jakąś małą serię z tej gry, piszcie, a może coś zrobię, choć na razie czekam na intro do innych gier, ale o tym powiem w dzisiejszym update'cie, który pojawi się wcześniej lub po tym filmie. Także trzymajcie się, hejos.